Cześć Julia, bardzo miło widzieć cię na premierze Akademii Pana Kleksa. Czy ty w ogóle to pamiętasz z dzieciństwa? Oglądałaś?
Tak, pamiętam. To są moje lata, <laughs> że tak można powiedzieć. No.
No i jakie ty masz oczekiwania wobec nowej części? No bo wiesz, czasem jest tak, że to, co jest stare, jest w naszej pamięci, jest lepsze niż to, co jest nowe.
Mhm.
A co ty myślisz o tym filmie, który teraz będzie, który zaraz będziesz oglądała? Z jakimi oczekiwaniami idziesz?
Na pewno widziałam trailer, widziałam reklamy, więc już to mnie zachęciło. Świetnie zrobiona produkcja i mam nadzieję, że tak samo jak zachęciła mnie reklama, taki sam będzie efekt, tak samo będę zadowolona po obejrzeniu. No to jednak jest troszeczkę inny klimat niż to, co się oglądało za dziecka, więc tutaj chyba mam akurat inne podejście niż na przykład do Króla Lwa.
Dobra, a co ty oglądałaś w ogóle za dziecka?
<laughs>
Jak wyglądało twoje dzieciństwo?
Króla Lwa. No, taką moją top bajką, jeśli chodzi o na przykład Walta Disneya, no to był Król Lew. I tutaj właśnie bałam się oglądać tej produkcji najnowszej. No i żałowałam potem, że ją obejrzałam. A jeśli chodzi o takie dzieciństwo, dzieciństwo, no to Czarodziejka z Księżyca, Yattaman, japońskie bajeczki i tak dalej.
Hmm? A jakby tak ogólnie podsumować twoje dzieciństwo, jakie było? Już pomijając, wiesz, filmy, tylko mówiąc szczęśliwe, nieszczęśliwe, beztroskie, pełne obowiązków, jak to wyglądało?
Strasznie głośno nie słyszę własnych myśli. Bardzo dobrze, na pewno bardzo bujne, zwariowane i super miałam dzieciństwo.
Mówi się, że czasem z dzieciństwa wynosimy traumy. Wyniosłaś coś takiego?
Ale grube pytania zadajesz jak na takie okoliczności, taki klimat imprezy i w ogóle jedno pytanie po drugim i nagle coś takiego.
Hmm?
No nie wiem, próbujmy coś dalej.
Coś dalej, coś dalej. No dobra, no to chodźmy do świąt.
Tak, tak. No bez...
Święta to jest bardzo miły klimat. Jak ty zamierzasz je spędzić?
Miło i klimatycznie z rodziną lecimy z Bastkiem samolotem do brata i tam się zbiera cała rodzina.
A jak wygląda u was z prezentami? Bo w niektórych rodzinach wszyscy wszystkim, a w innych jest tak, że tylko jeden się kupuje, że jest jakieś losowanie, coś w tym stylu.
Tutaj jest troszeczkę ciężko. W tym roku faktycznie z bratową ustaliłyśmy, że składamy się na prezenty dla dzieciaków, bo jest po prostu tych dzieci dużo. Też właśnie bez sensu, żeby dzieci dostawały aż tyle prezentów, bo finalnie się potem nie cieszą żadnym na długo. I to też jest chyba trochę zdrowsze, że tych prezentów będzie mniej. I tutaj po prostu zrobiliśmy sobie taką składkę i się dogadaliśmy, jakie dziecko co dostanie.
Bastek jeszcze nie czai, co tam w internecie, jaki prezent dostanie, o czym on marzy. O ile można wiedzieć.
Samochody, strażaki, a obecnie Spider-Man.
A, okej, to będzie pod choinką. No dobrze, moja droga, to życzę ci wesołych świąt, szczęśliwych.
Myślę, że tak. Tobie również.
Cieszę się, że cię zaskoczyłem jakimś tutaj ciężkim pytaniem. Miło mi, że nie wychodzę z tego, z wprawy.
Tak, z tego słyniesz.
Potrafię zaskoczyć, potrafię, potrafię.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję również.